Widzowie, witamy z powrotem. Jesteśmy na strajku na rondzie w Piszu. Miała być przerwa i mieli puścić. Odblokować. Mieli puścić, odblokować, ale coś na razie nie odblokowywują. No, co pół godziny puszczają wszystkich na 15 minut. Fajnie, miło. Fajnie, miło. Chłopaki już naradę zrobili. Pewnie. Może już się będą dzisiaj zawijać. Wszystkich. Gospodarze. Gospodarze walczą o swoje. Super. Dużo młodych gospodarzy. No nic dziwnego. Tego wsadzili za fajerę, to sami widzicie. Śpieszy mu się bardzo, tylko nie wie gdzie. Przejdziemy. Okej. Okay. Co?
Powiem wam szczerze, widzowie, że zbytnio to policji nie ma u nas na tych strajkach. Jakby wiedzieli, że mamy gospodarzy bardzo kulturalnych. Jednak swoich ludzi znają. Ciekawe jak w Polsce. Ale co do tutaj, co do tego strajku, to powiem wam szczerze, że jest petarda, no. Jesteśmy dumni z naszych gospodarzy i z Pisza, tak? No z jakich ekscesów, awantur, Bóg wie czego. Sami widzicie, jaki spokój. Ludzie też się nie awanturują, bo wiedzą, że oni walczą o chleb nie tylko dla siebie, ale i dla nas. Co my widzimy? Dwóch, trzech policjantów. Dalszą część będziemy wam puszczać, co będzie dalej się działo, więc czekajcie. Robimy sobie przerwę na piwko, karmi trzeba wypić. My was pozdrawiamy. Będę ruszać, będziemy nagrywać i będziemy puszczać. Wszystkiego dobrego. Na razie.